Cześć wszystkim, Diablo 40k Universe. Tym razem coś, co chciałem sobie kupić dawno, dawno temu. Naprawdę od początku, odkąd zacząłem zbierać Mrocznych Aniołów, czyli Fortress of Redemption. Niestety nie mieści mi się w kadrze, za niski mam statyw, <laughs> żeby to wszystko ogarnąć, więc całe pudełko nie zostanie sfilmowane. Ostatnio byłem w Warszawie znowu 2 dni na delegacji. Z racji, że akurat byłem w południowej części Warszawy, na Puławskiej, to poszedłem do Warfabera. No i, że tak powiem, było na półce, a nie chciało mi się czekać, bo wszędzie indziej 15 dni oczekiwania. No to mówię, biorę. Z racji, że mam urodziny niedługo, za 2 tygodnie, więc zrobiłem sobie po prostu prezent urodzinowy. No to wyciągamy, co jest w środku. Już widzimy sporą ilość wyprasek. Wypraski są dość pokaźnych rozmiarów. Mam nadzieję, że się zmieszczą. Muszę je odkładać na stół obok. Pierwsza wypraska. Tu mam chyba część z działa, które jest montowane w fortecy. Tu mam boczną budowę tego działa. Tu mam pokrywę na wyrzutnie rakiet. Tu reflektory. Tu jakieś zdobienia. Tu boczną ścianę do czegoś. Może będę postawił bliżej. Powiem Wam, że wyglądają mocarnie te części. To jest dół, a to jest góra, po tym się chodzi. Tu jak w środku widzicie są rakiety. Z drugiej strony, jak widzicie, wszystkie płyty są dwustronne. A to jest też część działa, tu się chyba lufy wkłada, te, które mamy tutaj. Takich wyprasek są konkretnie dwie. Czyli zasadniczo z jednej robimy wyrzutnię rakiet, a z drugiej robimy działo. Idziemy dalej. Nasze podłogi, że tak powiem, całości. Ładna faktura. A to jest nie wiem co. Pewnie odkryję w trakcie. Następnie mamy kilka identycznych wyprasek, które zasadniczo będziemy tworzyć wieżę. Patrzcie, dalej się nie mieści w kadrze. To jest jeden bok wieży. Tu są płyty boczne chyba do fortecy. Jedna, druga, trzecia. Tu kolejna ściana.
I również freski, zdobienia, jakieś dodatkowe oporządzenia. Wszędzie aniołki, skrzydełka. O, tu jest jeszcze bolter heavy. I takich wyprasek jest, uwaga, dokładnie 4. I ostatnia wypraska. Tu mamy ściany do naszej fortecy, pozostałe. Też fajnie zdobione. Kolejne części. Kolejne ściany. Schodki, żebyśmy mogli na wyższe i niższe poziomy się poruszać. Włas. I tak dalej. No i na końcu bardzo dobrze <laughs> instrukcja obsługi, jak to wszystko złożyć. Gdzie co doczepić, czy w zależności czy robimy prawą wieżę, czy znaczy prawy, o, nie wiem, narożnik, czy lewy, to się jakoś tak rozkłada. Jak zbudować całą wieżę. No, ten efekt mam nadzieję uzyskać niedługo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na końcu malowanie. Także trzymajcie kciuki. Dzięki wszystkim. 40K Universe, Diablo.